Dzień dobry. Witam w majowym podsumowaniu Sieci Informacji, lokalnego źródła najważniejszych wydarzeń z naszej gminy. Jest to już nasz piąty odcinek, co oznacza, że staliśmy się trwałym elementem lokalnej rzeczywistości. Trochę jak poranna kawa. Tyle, że bez kofeiny. A w dniu dzisiejszym poruszymy następujące tematy. Wizyta w Miejskim Zarządzie Portu. Podsumowanie majówki. Nowe życie chaty rybackiej. Oraz turniej charytatywny. Na początek przenosimy się nad wodę. O tym, jak działa nasz port, jakie udogodnienia czekają na mieszkańców oraz turystów, opowie Mirosław Mońko.
Dzień dobry, witam w Porcie Morskim w Jastarni. Ja jestem Mirosław Mońko, kierownik Miejskiego Zarządu Portu Jastarnia. Port w Jastarni to przede wszystkim przystań jachtowa Jastarnia, w której jest sto czterdzieści miejsc, z czego sto osiemnaście miejsca rezydenckie, pozostałe miejsca gościnne. W porcie działają tutaj od wielu lat Akademia Jachtingu, której też udostępniamy miejsca parkingowe, sale szkoleniowe i obserwując, bardzo rośnie zapotrzebowanie na te kursy. Oprócz samych miejsc postojowych świadczymy wszystko to, co jest konieczne, niezbędne do prawidłowej obsługi, a więc budynek sanitarny wyposażony w toalety, prysznice i pralnie, stanowiska remontowe, bo przecież jednostki wymagają różnych napraw, konserwacji. Udostępniamy bramownicę samojezdną o udźwigu sześćdziesięciu pięciu ton i żurawia słupowego o udźwigu sześć przecinek trzy tony. Natomiast my jako Miejski Zarząd Portu nie świadczymy usług, robią to sami armatorzy lub podnajęte firmy. Kolejną taką bardzo ważną rzeczą związaną z, z obsługą jachtów jest zimowanie jachtów na lądzie. I to jest też usługa, którą świadczymy, jest bardzo duże zapotrzebowanie. siedemdziesiąt trzy jachty w tym roku zimują na lądzie. Teraz akurat się kończy ten sezon, są wodowane, a w październiku ta sytuacja się z powrotem powtórzy.
Przypominamy, że szesnastego czerwca ruszy strefa płatnego parkowania w gminie, na zasadach takich jak w roku ubiegłym. Jeden abonament na mieszkańca. Dodatkowo zakończyły się prace remontowe fragmentu ulicy Bałtyckiej oraz odcinka księdza Bernarda Sychty.
Majówka w Jastarni odbyła się w akompaniamencie dobrej muzyki oraz dużego lokalnego wydarzenia. Pierwszego maja swój koncert w Parku Miejskim miała rybacka orkiestra Dęta z Jastarni, wykonując utwory o różnorodnym charakterze, od marszów po muzykę rozrywkową. Drugiego maja przenieśliśmy się w czasie, bez wehikułu, ale za to z siecią, rybacką. Jastarnia przełdy lat i tradycyjny połów laskornem, o którym więcej już za moment. Natomiast trzeciego maja w Stacji Informacji Turystycznej w Kuźnicy wystąpił kwartet smyczkowy pod nazwą Po prostu Kwartet, wywołując pozytywne emocje okraszone owacjami w wypełnionej po brzegi sali. Tego samego dnia odbył się także mecz Kawalerowie Żonaci, zakończony wynikiem pięć do trzech dla żonatych.
Witam. Chciałbym zaprosić do chaty rybackiej na ulicy Rynkowej dziesięć w Jastarni. Chata jest pod zarządem i opieką Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego Oddział Jastarnia, które się opiekuje chatą i jej wyposażeniem. Dzięki zrzeszeniu w tej chwili chata jest czynna od pierwszego maja już do pierwszego października w godzinach czternasta osiemnasta. Gdy jest taka potrzeba, otwieramy chatę na zamówienie. Cieszymy się wtedy, że jest jakieś zainteresowanie. Jak pokazują ostatnie dni, chata już jest czynna czasami nawet rano, bo przyjeżdżają wycieczki turystyczne, ponieważ nie ma jeszcze wczasowiczów, a to są turyści jednodniowi i mają w programach właśnie chatę rybacką i kościół w Jastarni. Chciałbym też podkreślić, że ostatnia impreza, która się odbywała drugiego maja tego roku w chacie, na plaży i wokół chaty, czyli tak zwany Laskorn, czyli Jastarnia Przełde Lat, była pierwszą taką dużą imprezą w tego roku w Jastarni, bardzo udana, goście dopisali, czyli ten połów na plaży niewodem dobrzeżnym łososiowym, były ryby, były wyniki, orkiestra nasza rybacka grała cały czas i na plaży, i przed chatą do wieczora, także chata żyje na różnych, powiedzmy, poziomach. Dlatego chciałbym podkreślić, że warto tutaj przyjść, bo elementy są chaty wystroju i, i tych sprzętów rybackich są nowe, czyli po remontach, ale prawdziwe. O co zadbali wcześniej ofiarodawcy, bo chata powstała już w latach osiemdziesiątych, została odtworzona i mieszkańcy Jastarni w formie darowizny wyposażyli ją. Obecnie mamy po remoncie, tutaj za moimi plecami stoi łódź rybacka z trzydziestego szóstego roku, która jest po remoncie, ale cała jest w naturalnych elementach, począwszy od masztu, żagla, steru i tam wioseł. Także można tutaj zobaczyć, jak, to, jak ta praca rybaków wyglądała.
dwudziestego czwartego maja odbył się turniej charytatywny Gramy dla Radzia, gdzie licznie zebrana społeczność zjednoczyła się, aby wspólnie nieść pomoc. O szczegółach opowie pani prezes Maria Wińszczyk.
Dzień dobry, tutaj Maria Winiszczyk. Serdeczne podziękowania dla wszystkich zaangażowanych w sobotni wielki turniej charytatywny Gramy dla Radzia. Lista darczyńców jest tak długa, że nie wiem, jak zmieści się w tym jednym odcinku sieci. To oni sprawili, że ta impreza osiągnęła takie rozmiary, a nasza społeczność udowodniła tego dnia, że nie ma dla niej rzeczy niemożliwych. Szczególne podziękowania należą się trenerowi Łukaszowi, który od kilkunastu dni dwoił się i troił, żeby wszystko było perfekcyjnie zorganizowane, oraz trenerowi Piotrowi i wszystkim dzieciom grającym w turnieju. Mamom dzieci z P K S-u, wiem, że zawsze można na was liczyć. Każdej osobie, która przyniosła coś pysznego do kawiarenki i ofiarowała zabawki na loterię fantową. Joannie, dwóm Magdom, Marcie, Karolinie, cioci Magdzie, pani Janeczce dziękuję za pracę w kawiarence i przy loterii, księdzu proboszczowi za pomoc w rozgłosie, dziękuję panom z Arka Gdynia Jastarnia, którzy dźwigali od rana do późnego wieczora sprzęt i wyposażenie, pani dyrektor naszej szkoły, pani Marcie z Moksiru oraz burmistrzowi za pozytywne rozpatrywanie wszystkich moich próśb. Przedszkolu Promyczek za pyszne gofry, Ani Wojtkowi za lody, ekipie sklepu Jaster, bo włożyli grilla całe swoje serca. Patrykowi za nagłośnienie, Łukaszowi za zdjęcia i plakat, Damianowi za transmisję na żywo, strażakom i niesamowitemu panu dzielnicowemu Maciejowi za uatrakcyjnienie turnieju dzieciom. Panu Adamowi za psi patrol, tyle radości dawno nie było widać. Patrycji i jej klubowi za profesjonalny pokaz karate, naszej ukochanej orkiestrze, wspaniałym cheerleaderkom z naszej szkoły oraz kabaretowi Purce za piękne występy. Naszym niekwestionowanym mistrzom ceremonii Monice i Adamowi oraz Marcelinie, która im dzielnie asystowała, cudownej ekipie, którego tego dnia wcieliła się w rolę wolontariuszy Fundacji D K M S i zwerbowała pięćdziesiąt trzy szanse na życie dla chorujących na choroby krwi. Panom Karolowi i Bartkowi za ogarnięcie namiotów, dziękuję pani Emilce z Urzędu Miasta oraz pracownikom Urzędu Miasta za wsparcie i pomoc przy organizacji. Wszystkim tym, którzy tego dnia przyszli, żeby zobaczyć, licytować, zjeść albo po prostu wrzucić do puszki, niezmiernie dziękuję. Tego dnia zrobiliście dużo dobrego i zostaniecie w sercach Radzia i jego rodziców na długi czas. A tobie, Radziu, w imieniu całego klubu P K S życzę zdrowia i wiem, że niebawem spotkamy się znów na boisku. Nasi wspaniali darczyńcy. Serdecznie dziękujemy. P K S Jastarnia.
A teraz przedstawiamy kalendarz imprez na czerwiec.
To już koniec dzisiejszego odcinka. Pragnę podziękować Jastarnickiemu Oddziałowi Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego za możliwość realizacji odcinka w tym jakże pięknym i klimatycznym miejscu. Do zobaczenia.